Adam Mickiewicz, ballady i romanse, lilie. Zbrodnia to niesłychana, pani zabija pana, zabiwszy grzebie w gaju, na łączce przy ruczaju. Grób lilią zasiewa, zasiewając tak śpiewa. Rośni kwiecie wysoko, jak pan leży głęboko, jak pan leży głęboko, ty rośni wysoko. Potem cała skrwawiona, męża, zabójczyni żona, bierze przez łąki, przez knieje i górą, i dołem, i górą. Zmrok pada, wietrz gwieje, ciemno, wietrzno, ponuro. Wrona gdzie niegdzie kracze i puchają puchacze. Bierze w dół do strumyka, gdzie stary rośnie Bóg. Do chatki pustelnika, stuk, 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 stuk. Spada zapora, wychodzi starzec, świeci, pani na kształt upiora z krzykiem do chatki leci. Ha, ha, zsiniałe usta, oczy przewraca w słup, drżąca, zbladła jak chusta. Ha, mąż, ha, trup! Tu za lasem, za stawem Błyszczą mych zamków ściany, Mąż z królem Bolesławem Poszedł na kijowiany. Lato za latem bierze, Nie masz go z bojowiska, Ja młoda śród młodzieża, Droga cnoty śliska. Nie dochowałam wiary, Ach, biada mojej głowie, Król srogie głosi kary, Powrócili mężowie. Ha, ha, mąż się nie dowie, Oto krew, oto nóż po nim już. Po nim już starcze wyznałam szczerze, Ty, głoś świętemi usty, jakie mówić pacierze, gdzie mam iść na odpusty. Ach, pójdę aż do piekła, zniosę bicze pochodnie, byleby moje zbrodnie wieczysta noc powlekła. Rzecze stary. tylko. Pani z wyroku rada, jak wpadła, tak wypada, bierze nocą do domu, nic nie mówiąc nikomu. Stoją dzieci przed bramą. Mamo, wołają, mamo, a gdzie został nasz tato? Nieboszczyk? Co? Wasz tato? Nie, wie, nie wie, co mówić na to. Został w lesie, za dworem, powróci dziś wieczorem. Czekają wieczór dzieci, czekają drugi, trzeci, czekają tydzień cały, nareszcie zapomniały. Pani zapomnieć trudno, nie wygnać z myśli grzechu, zawsze na sercu nudno, nigdy na ustach uśmiechu, nigdy snu na źrenicy, bo często w nocnej porze coś stuka się na dworze, coś chodzi po świetlicy. Dzieci woła, to ja to, to ja dzieci wasz tato. Noc przeszła, zasnąć trudno. Nie wygnać z myśli grzechu, Zawsze na sercu nudno, nigdy na ustach uśmiechu. Idź hanko przed dziedziniec, Słyszę tętent na moście I kurzy się gościniec. Czy nie jadą tu goście? Idź na gościniec i w las, Czy kto nie jedzie do nas? Jadą, jadą w tę stronę, Tuman nad wrodze wielki, Rżą, rżą koniki wronę, Ostre błyszczą szabelki. Jadą, jadą panowie, Nieboszczyka, bratowie. A witajże, czy zdrowa? Witajże nam, bratowa. Gdzie brat? Nieboszczyk brat już pożegnał ten świat. Kiedy? Dawno, rok minął, umarł, na wojnie zginął. To kłamstwo, bądź spokojna. Już skończyła się wojna. Brat zdrowy i ochoczy, ujrzysz go na twe oczy. Pani ze strachu zbladła, zemdlała i upadła. Oczy przewraca w słup. Z trwogą dookoła rzuca. Gdzie on, gdzie mąż, gdzie trup? Powoli się odsuca, mdlała niby z radości i pytała u gości. Gdzie mąż, gdzie me kochanie, kiedy przede mną stanie? Powracał razem z nami, lecz przodem chciał pospieszyć, nas przyjąć z rycerzami i twoje łzy pocieszyć. Dziś, jutro pewnie będzie, pewnie kędyś w obłędzie ubity miną szlaki. Zaczekajmy, dzienniaki. Poszlemy szukać wszędzie. Dziś, jutro pewnie będzie. Posłali wszędzie sługi, czekali dzień i drugi. Gdy nic nie doczekali, z płaczem chcą jechać dalej. Zachodzą drogę pani. Bracia moi kochani, jesień zła do podróży. Wiatry, słoty i deszcze, wszak czekaliście dłużej. Czekajcie trochę jeszcze. Czekają. Przyszła zima, brata nie ma i nie ma. Czekają, myślą sobie, może powróci z wiosną. A on już leży w grobie, a nad nim kwiatki rosną, a rosną tak wysoko, jak on leży głęboko. I wiosnę przeczekali i już nie jadą dalej. Do smaku im gospoda, bo gospodyni młoda, że chcą jechać, udają, a tymczasem czekają. Czekają aż do lata, zapominają brata do smutku do smaku im gospoda i gospodyni młoda jak dwaj u niej gościli tak ją dwaj polubili obu nadzieja łechce, odwagi zjęci trwogą obydwaj zjęci trwogą żyć bez niej żaden nie chce żyć z nią obaj nie mogą wreszcie na jedno zdani idą razem do pani Słuchaj pani bratowo Przyjm dobrze nasze słowo my tu próżno siedzimy Brata nie zobaczymy, ty jeszcze jesteś młoda, Młodości twojej szkoda, nie wiąż dla siebie świata, Wybierz brata za brata. To rzekli i stanęli, gniew ich i zazdrość piecze, Ten to ów okiem strzeli, ten to ów słówko rzecze, Usta silnie przy, sine przycieli, w ręku ściskają miecze. Pani ich widzi w gniewie, co mówić sama nie wie, Prosi o chwilkę czasu bierze zaraz do lasu, bierze w dół do strumyka, gdzie stary rośnie buk, do chatki pustelnika. Stuk, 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 stuk. Całą mu rzecz wykłada, pyta się: co za rada? Ach, jak pogodzić braci, chcą mojej ręki oba. Ten i ten się podoba, lecz kto weźmie, kto straci. Ja mam maleńkie dziadki, i wioski, i dostatki. Dostatek się z mi tręża, gdy zostałam bez męża. Lecz, ach, nie dla mnie szczęście, nie dla mnie już zamęście. Boże, nade mną kara, ściga mnie nocna Mara. Zaledwie przymknę oczy, traf, traf, klamka odskoczy. Budzę się, widzę, słyszę, jak idzie, jak dysze, jak dysze, jak tupa. Ach, widzę, słyszę trupa. Skrzyp, skrzyp, już nad łożem skrwawionym sięga nożem, i iskry z gęby sypie, i ciągnie mniej, szczypie. Ach, dosyć, dosyć strachu. Nie siedzieć mnie w tym gemachu, Nie dla mnie świat i szczęście. Nie dla mnie już za.

Co? Jak? Jak, mój ojcze? Nie czas już, ach, nie czas, to żelazo zabójcze na wieki dzieli nas. Ach, znam, żem warta kary i zniosę wszelkie kary, byle się pozbyć mary. Zrzeknę się mego zbioru i pójdę do klasztoru i pójdę w ciemny las. Nie, nie wskrzeszaj, mój ojcze. Nie czas już, ach, nie czas, to żelazo zabójcze na wieki dzieli nas.

Doda znaki, żeby poznać, czy, jaki. I tutaj znaki. Nie I tu nie, Pani z przestrogi rada, już do małżeństwa skora, nie boi się upiora, bo w myśli swej układa, nigdy w żadnej potrzebie nie wołać go do siebie. I z tych słów rada, i z tych układów rada, jak wpadła, tak wypada, bierze prosto do domu, nic nie mówiąc nikomu, bierze przez łąki, przez gaje, i bierze, i staje, i staje, i myśli, i słucha, zda się, że ją ktoś goni, i że ktoś szepce do niej, w koło ciemność głucha. To ja, twój mąż, twój mąż. I staje i myśli i słucha. Słucha, zrywa się, bieży. Włos się na głowie jeży. W tył obejrzeć się lęka. Coś wciąż po krzakach stęka. Echo powtarza wciąż. To ja, twój mąż, twój mąż. Lecz zbliża się niedziela. Zbliża się czas wesela. Zaledwie słońce wschodzi. Wybiegają dwaj młodzi. Pani wśród dziewic grona, do ślubu prowadzona. Wystąpi śród kościoła i bierze pierwszy wianek, obnosi go i woła. Oto w wieńcu lilije. Ach, czyjeż to są, czyje? Kto mój mąż, kto kochanek? Wybiega starszy brat. Radość na licach płonie. Skacze i klaszcze w dłonie. Tyś moja, mój to kwiat. Między lilii kręgi uplotłem wstążek zwój. To znak, to moje wstęgi, to mój, to mój, to mój. Kłamstwo! Drugi zawoła. Wyjdźcie tylko z kościoła. Miejsce widzieć możecie, kędy to kwiecie. Rwałem na łączce, w gaju, na grobie przy ruczaju. Okażę grób i zdrój, to mój, to mój, to mój. Kłócą się źli młodzieńce. Ten mówi, ten zaprzecza. Dobyli z pochew miecza, wszczyna się srogi bój. Szarpią do siebie wień, szarpą do siebie wieńce. To mój, to mój, to mój. Wtem drzwi kościoła trzasły, Wiatr zawiał, świece zgasły. Wchodzi osoba w bieli, Znany chód, znana zbroja, Staje, wszyscy zadrżeli. Staje, patrzy ukosem, Podziemnym woła głosem. Mój wieniec i ty moja, Kwiat na mym rwany grobie, Mnie, księże, stułą wiąż. Złażono biada Tobie, to ja twój mąż, twój mąż. Źli bracia, biada obu, z mego rwaliście grobu, zawieście krwawy bój, to ja twój mąż, wasz brat. Wy moi, wieniec mój, dalej na tamten świat. Wstrząsnęła się cerkwi posada, z rębu wysuwa się z rąb, sklep trzeszczy w głąb zapada, Cerkiew zapada w głąb, Ziemia ją z wierzchu kryje, Na niej rosną lilije, A rosną tak wysoko, jak pan leżał głęboko.